Pociąg T L K spółki P K P Intercity do Lublina przez Gdańsk, przez Malbork, Iławę, Jabłonowo Pomorskie, Wąbrzeźno, Toruń, Włocławek, Kutno, Łowicz, Warszawę Zachodnią, Warszawę Centralną, Dęblin, Puławy Miasto. Podstawia się na tor szósty przy peronie czwartym. Pociąg T L K spółki P K P Intercity do Lublina przez Gdańsk, przez Malbork, Iławę, Jabłonowo Pomorskie, Wąbrzeźno, Toruń, Włocławek, Kutno, Łowicz, Warszawę Zachodnią, Warszawę Centralną, Dęblin, Puławy Miasto. Podstawia się na tor szósty przy peronie czwartym. Przesyłki konduktorskie przyjmuje kierownik na końcu składu pociągu. Planowy odjazd o godzinie dwunastej trzydzieści jeden.